Siema, lecimy dalej z naszym ulubionym speedrunikiem. Mamy ranking 1700. Ponownie. No i trafiliśmy na ziomka, no teoretycznie z niższej półki, 1671. No niższa półka niż my tu mamy, ale to niewiele zmienia, bo i tak giga mocny zawodnik. Zagramy sobie hetman G5, bo atakuje piona i liczę na ruch D4 i wtedy zbiję gońca. Mam nadzieję, że nie zagra skoczek, skoczek F3. Okej, udało się. Spektakularny sukces speedrunu, oddanie hetmana. W ogóle świetna taktyka jest na to. No ostatnio udało się wsadzić najpiękniejszego mata w serii, więc zapraszam do poprzedniego odcinka. No a w drugiej partii nie było już tak dobrze. Niestety czasowo dość mocno nie wyrobiłem. Skoczek C6. Klasycznie jesteśmy z czatem na żywo, więc są kibice. Mam nadzieję, że wystarczająco dobrze będą kibicować, żebym wygrał choć jedną partię. Choć jest to troszkę impossible na tym poziomie, bym powiedział. No ale będziemy próbować. Zagrajmy skoczek E7. Z braku pomysłu. Zagrajmy A6, żeby tu nam nic nie wleciało. Klasycznie goniec jest moją najpotężniejszą figurką, przynajmniej na razie. H3. No przeciwnik gra bardzo stabilne szachy, to mi się nie podoba. No ale czas zacząć powoli kąsać, myślę. Czyli gramy H6 z planem G5 i jakoś będziemy się ustawiać może po linii G. Coś takiego bym chciał. No skoczek się odsunął, potencjalnie mi się goniec otworzył. No i tutaj podwalenie pioneczka ze strony przeciwnika. Dobrze, że zauważyłem. Generalnie jestem aktualnie w fatalnej formie i mogę przeoczać wiele, <laughs> wiele rzeczy. Aj, aj, aj. Jakby nie było tego skoczka, to mamy bicie, bicie, szach i zdobycie hetmana. No i to jest fajna sprawa, tylko czy ja jestem w stanie jakoś skombinować, żeby to działało. Myślę nad ruchem skoczek C6, żeby uruchomić sobie gońca. O, i skoczek C6 na przykład i goniec B4. Zobaczymy. No skoczka z D4 zawsze będę mógł wycofać przez F5, przynajmniej taką mam nadzieję. Chyba że mi zablokuje przez jakieś G4 na przykład, no ale zagrajmy skoczek C6. Nie powinienem się tak rozgadywać na początku partii. No jak to nagrywam raz na tydzień, to czasem nawet chce się rozmawiać. Okej, to wygląda jak bardzo kiepski ruch, bo mamy bicie, już tu goniec się otwiera, no i skoczek przestał bronić punktu E2, więc bijemy. To prawdopodobnie przeciwnikowi może chodzić o jakiś szach, odbicie i bicie gońca, no ale wtedy właśnie wchodzą widełki, szach i zdobycie hetmana. Więc zobaczymy, co wymyśli. No bo w tym momencie grożę bicie, odbicie i skoczek E2, widełki. Zobaczymy, jak na to zareaguje. Ja mam déjà vu, doszedłem do poziomu 1060 elo na bulecie i ja aktualnie próbuję wbić 850 elo. A miałem podobną sytuację z wbiciem 850 elo też na bulecie, jakieś 3-4 miesiące temu i straciłem 170 oczek. No, aha, z moją tragiczną formą. Oj, zaraz odpowiem Lepkowi. No generalnie ziomek z słabego pola z C1 stanął na innym słabym polu, gdyż to dalej są widełki. I mam po prostu skoczek bije F3 z szachem i jeśli odbije skoczkiem, no to wtedy jest skoczek E2 z widełkami. No musiałby wymyślić ruch król H1, żeby utrzymać hetmana w grze, ale no nie wiem, myślę, że ciężki, ciężki. To znaczy forsowny, ale nieintuicyjny może? Wow, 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 mamy tu profesjonalistę, się okazało. No to tu dymy będą się działy troszkę. Kusi mnie jakieś G5 na przykład. Okej, mam kolejny pomysł. Skoczek bije H2, król bije H2, F5, żeby wygonić skoczka, skoczek się odsuwa i wtedy goniec D6 i widełki. Bo jeśli po biciu odbiję hetmanem, no to mam bicie skoczka, więc jest spoko. No i to chyba tyle z moich potężnych rozważań. No jeśli jakoś zbiję tu, to potencjalnie będę miał bicie wieży. Znaczy zakładam, że nie zbiję tu po prostu. Bo to może być problematyczne dla mnie, ale no ale mam nadzieję, że nie. <laughs> No ewentualnie mogę też zbić skoczka. I to nawet może być lepsze. No na razie planem jest F5. No generalnie w szachach jest taka sinusoida, bym powiedział. Bo mi też zdarzają się częste spadki formy, ale teraz po prostu byłem w szpitalu na kilka dni i no praktycznie przez prawie tydzień nie grałem i bardzo mi zleciał poziom. W sensie nawet nie chodzi o jakieś liczenie wariantów zazwyczaj, ale chodzi o szybkość. Po prostu jestem niszczony to totalnie na tym poziomie 2300. No i trzeba wrócić do formy. Jakby to się wyrobi. Wyrobi z czasem. To się wróci do formy. Jakby to jest. Najczęściej taka amplituda to się chyba nazywa. U mnie wychodzi między 2200 a 2400. Tak około lata mi ranking. I to jest zupełnie normalne, więc to, że tam spadłeś na 850, to też jest normalne. I o to aż tak nie musisz się martwić, no ale wiadomo, dąż, żeby wyjść z tego delikatnego dołka. Okej, wisi mi pion. Chciałbym wyprowadzić gońca, no ale wisi mi pion. <laughs> Wieża G1, G8 wydaje się być spoko, bo targetuje piona. No i jest milion obron na to, ale no ja cóż mogę zrobić? Troszkę nie jest mi ten pion do szczęścia potrzebny. No i korci mnie długa roszada po prostu. Żeby oddać piona, wyprowadzić gońca, zagrać wieżę na wolne linie i tak dalej. Próbować przebijać przez F4, żeby rozbić tą strukturę i wydaje mi się, że to będzie taktycznie całkiem spoko opcja. Więc ja myślę, że zrobię... O, jeszcze mam inny pomysł. Dobra, zacznę od długiej roszady. Bo jest też pomysł, że po biciu ja zrobię jakiś dziwny ruch i wtedy będzie hetman bije H8. I ja wtedy zagram goniec D6 z szachem. No i król się odsuwa i wtedy odbijam hetmana i mam parę gońców za wieżę. No i jest to lepsza pozycja, więc zagrajmy na picu wieża E8. I ziomek se zbije wieżę i tak oto straci hetmana. 3, 2, 1.
Zupełnie tak się nie wydarzyło. <laughs> Czy po tej już dama za wieżyczkę? Taki jest plan raczej. Wow! Oponent wycofał hetmana. No to zaskoczy mnie niestety. No tylko oddawanie za wieżyczkę będzie mocno skomplikowane. No dobra, on widzi, że to nie wisi. Więc zagrajmy po prostu wieża G8. Targetujemy piona. Będziemy podważać przez F4, przez goniec D6 i tak dalej. I co teraz? No szach jest... No mogę też tędy wjechać. Ale po co? Szacha dajmy. No oddawanie za wieżyczkę będzie trudne do realizacji, no bo wieża stoi w kącie, no i nie bez powodu najczęstszymi końcówkami są końcówki wieżowe, bo jako ostatnie wieże się ruszają na szachownicy. No ale jakoś będę kombinował, no jak przeciwnik robi roszadę, to później mogę zaatakować tą wieżę może, nie wiem, zobaczymy. Siema Kuwda. Nie może bić hetmanem? Nie może, gdyż... What? Nie może bić hetmanem, bo wtedy jest goniec D6 z szachem i wtedy wieża się odsłania i odbijam hetmana, mam parę gońców za wieżę i nawet piona więcej, więc to jest totalnie wygrana pozycja wówczas. Okej, no to tutaj wjedziemy sobie wieżą na G3 i tutaj jakieś triki mogę mieć z biciem na H3 w przyszłości. Biciem na H3 i może jakieś bicie na F3. Wow, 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 przeciwnik widzi triki. No bo bicie i nie mogę odbić, bo mój król jest związany, mój pionek jest związany. Tak w zasadzie. Bardzo nie chcę stracić tego gońca, więc mam nadzieję, że nie wybije tego przeciwnik tak czy siak. No ale zagrajmy król B8, żeby zejść ze związania. Generalnie jak widzicie jakieś związanie, to najczęściej warto z niego po prostu schodzić. Ja zwykle przeziębienie nie miałem i spadłem na 100 elo. No to źle z tobą. <laughs> To myślę, że do szpitala musisz jechać, bo aż taka unmózgia nie może towarzyszyć przeziębieniu. No ciężko się czyta czat, jak nie mam dodawanego czasu, bo później na czas przegrywam w wygranych pozycjach i przypał. Okej, no jest presja na pionku. Niesamowite, co ja zrobię. No jak obronić tego piona? Przesunę, pewnie se tu zagra. Ja wtedy tu, o i w sumie obronię, więc jest spoko, bo jak zbiję mi piona, to mam bicie na G2. Jest fajnie. Czy on ma w planach bicie, bicie i bicie? Nie, no nie ma. A dobra, mogę od razu wieża G8. Bo przecież też grożę biciem. Widzi wszystko, wie, że ten hetman to była podpucha. Nie, generalnie przeciwnik wydaje się, że sporo widzi, ale też takie blundery minimalne popełnia. No tutaj jakiś pionek podstawiony, nie wiem, co się jeszcze działo oprócz tego pionka. A, źle odsunął hetmana, tam gdzie też były widełki, przez co stracił kolejną figurę, no i już ma tylko +2. No to jest pozycja typu, no zaryzykuję stwierdzenie, że nie powinienem jej przegrać. No ale <laughs> no teraz na przykład goniec C5. I tutaj na renderze łapię przeciwnika.
Czy coś lepszego tu znajdę? Goniec bije F3. Goniec bije F3, G bije F3, wieża bije H3 mat. Goniec bije F3, grożę biciem i grożę matem w jednym ruchu, bo to jest związanie. To, jak on ma się obronić przed tym? Król H2 nie działa, bo jest bicie i jest szach z odsłony. Podwójny. Jak król się odsuwa i gdzieś tam o, mat na H2. Goniec bije F3. No dobra, goniec bije F3, hetman bije F3. Wieża bije F3, G bije F3. No i zostanę goniec na wieżę, ale plus dwa piony dla mnie. Więc to też jest git. Więc goniec bije F3. Jaki piękny ruch kolejny. Kolejny piękny ruch w serii. Te bicie hetmanem było 20 ruchów wcześniej. Nie pamiętam. <laughs> Hetmanem skoczka z H2. A, to też mówiłem. Pararara, pa, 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 kolejny pokonany. <laughs> Co dramat. Irracjonalne to jest. Hit. 130 zwycięstwo. I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Link w opisie. A to, o czym mówisz, czy mógł bić hetmanem? Ziup. Czy mógł bić hetmanem? Po biciu hetmanem miałem bicie na E4 po prostu. I zdobywałem kolejną figurę. Jakieś komplikacje pewnie by tu były, typu, nie wiem, hetman się cofa i wtedy jest związanie, ja wtedy próbuję się jakoś bronić i wtedy F3, może skoczek bije C2, w sensie myślę o czymś takim. Bicie, bicie. No doszedłem do jakiegoś takiego momentu na przykład, no ale jak widać były przysiady komputera, więc nie wiadomo, jaki jest poprawny wariant, no ale coś takiego widziałem. No i dlatego hetmanem nie bił, no bo widział, że straci skoczka, dlatego mu się to nie podobało. Dobra, co nie hetmana, ale wiedział, że ma królem ruszyć, aby go nie stracić. No jakby, no zauważył, ale to powinno się widzieć po ruchu na tym poziomie, przed ruchem na tym poziomie. To jest 1670, to naprawdę są mocni zawodnicy. Tylko im odwala, jak zyskują hetmana. Ja wszedłem na stream w tamtym momencie, okej. To nie wiedziałeś, spoko. <laughs> Niecenzuralne słowo by Dabi. <laughs> Pozdro, no to kolejne zwycięstwo, lecimy dalej, nowa 10-minutówka. To jest niesamowite, że ten speedrun wciąż trwa. <laughs> E3. Jak wam się podobała pierwsza partia? Gitarka. Hetman G4. Zagraj D5. Nie graj mi skoczek F6. To za dramat. Hetman H3. XD. Udało się. Udało się. Które fianchetto mi jest bardziej do szczęścia potrzebne? Wygląda jak każde. To chyba i tak będę tak jakoś jechał tymi pionami, jak zwykle. No więc chyba po tej stronie sobie zrobię.
Potrzebuję mieć gońce na długich diagonaliach. Goniec B2. Oj, tutaj przeciwnik chyba będzie szybko grał, więc liczymy na jego blunderek jakiś, bądź na pokonanie mnie na czas. Tak też może się przypadkiem zdarzyć. Zagrajmy sobie H3, żeby tu nic nie wleciało. Zagrajmy sobie G4, żeby wprowadzić gońca na potężną diagonalię. Skoro przeciwnik nie ma tego gońca, no to trzeba wykorzystać białe pole. Białe pola, bo białe pola są słabe w obozie rywala. Jedyny mój plusik w pozycji. Kusi G5, żeby tu umiejscowić skoczka na D5, tylko no, to nie jest takie must have w tym momencie teoretycznie. Długa roszada, albo skoczek E2. Skoczek E2 mi przesunie na B4 pewnie. No dobra, zostawmy sobie pole na E2 jeszcze. Chociaż nie no, chciałbym mieć skoczka na D5. Tu, tu, tutaj, tu, tu. A. Nie wygląda najgorzej chyba. Zaatakujmy. Kunia jednak. A po drugie, nawet warianty typu oddanie piona w celu wprowadzenia wieży też wydają się być nie aż takie niemądre, że tak powiem. No dobra, no to H4. Skonsolidujmy sobie piony. Okej, tu już są jakieś szachy, jakieś triki w postaci święcenia piona, może otwarcie linii i to już byłby mat na przykład. <laughs> Taki troszkę losowy, no ale trzeba marzyć. Trzeba marzyć w tych szachach. Puść jakieś G6 losowe. No F4 też wygląda fajnie. O, F4 wygląda bardzo fajnie w sumie. Zagrajmy F4, bicie, odbicie, goniec mi się otwiera, linia się otwiera, ale zdążę zrobić długą roszadę, żeby wprowadzić potencjalnie wieżę. No po prostu, żeby schować króla. Głównie chodzi, żeby uruchomić tego gońca z B2, żeby już celował w okolice króla oponenta, bo tu już jakieś pchanie pionem może być, jakieś szachy. Dobra, odbijmy na spokojnie. Ta pozycja mi się całkiem podoba aktualnie. No tu długa roszada, gdyż tu już przeciwnik czyha z jakimiś szachami, a my bardzo tego nie chcemy, więc długa roszada, potencjalnie mam ruch skoczek D5, bicie, odbicie i już gońce idealnie będą celowały w obóz króla. I tylko wystarczy popchać piona i nawet może kolejny mat pioneczkiem by się udał. Who knows, who knows. Sprawdzimy, co się da zrobić. Co się da zrobić? Dobra, hop, hop, szach. Tu się odsuwa, pcham piona, skoczek. Nie, on nie zdąży wtedy. No dobra, zagrałbym tu, póki się nie spodziewa w ogóle marszu pionem. Tak bym to zrobił. No i pchamy. H5, H6. O kurde. O kurde. O kurde. <laughs> Mata w jednym bym podstawił. <laughs> O rany. To by było... Nie, <laughs> to by trzeba było zawijać speedrun. Kończyć speedrun. Kurczę, jak zbiję pionkiem, mogę dostać jakiś hetman C5 nieprzyjemny i będę musiał uciekać gońcem. Więc chyba wycofam gońca. Struktura pionowa no nie najlepsza wtedy zostaje, ale...
Ale okej. Myślę, że jest spoko. No te gońce, no jedyne dwie figury, które mi grają, a są przegenialne. No przeciwnik musi uważać, żeby się obronić. Czy zrobię kiedyś turniej dla widzów, ale na 10 minut? Raz próbowałem to zrobić, gdyż jakiś widz chciał, ale turniej się nie odbył, gdyż było za mało chętnych. Przez internet mało kto gra takie tempa. Ja też raczej średnio chętny jestem na takie tempa. No ale dla widza bym zagrał w takim, tylko że to nie ma zainteresowania takimi turniejami. Jak na blicowych turniejach ledwo dochodzę do jakichś 10 osób na przykład. Więc no nie uda się to raczej. No co, no pchamy dalej. Obronił się niestety, bo wieża się uruchomiła. No ale kąsamy, kąsamy wciąż. Co więcej, już tu mam kolejne taktyki. Skoczek F3, skoczek H4, skoczek G6 z szachem. Król nie może uciec, bo tutaj goniec broni. I po biciu jest H bije G7, podwójny szach i jest to mat. Tylko tu mamy problem w postaci ruchu A4. No i trzeba jakoś reagować na niego. A G6? G6 jest bardzo ciekawym ruchem. To jest po G6. Goniec F6? No nie mówcie. Nie no, szach. I król może zbić. I to jest problem, że król może zbić wtedy. Tu, tu. Odwrotna kolejność. Szach, bicie wieżą i wtedy G6. I grożę po prostu matem w jednym ruchu. A, i wtedy znowu ma to goniec F6. Bo nie grożę wtedy matem, bo wieża bije. Mam ruch typu A3 też. No i wtedy realizować ten plan ze skoczkiem, bo on jest lepszy generalnie. Mogę też ryzykować i dostać to goniec F3 na twarz i mieć lipę. Może uda się zyskać jakieś tempo, na przykład zagrać goniec D4. Więc D4, presja na wieżę. No dobra, ale ona się jakoś dziwnie odsunie tutaj i będę miał kolejne problemy. No i pewnie po A3 też będę miał te same problemy. A3 nastąpi A4, ja odsunę sobie gońca, nastąpi wieża C7. I co z tym? Też źle. Brak koncepcji, nie dopadł. Dobra, czy ja potrzebuję tego gońca? Wait, skoczek F3, tu, tu, bicie, szach. I wtedy król się odsuwa. Jest lipa. Karamba. Jak to? Bo to jest pozycja do zrealizowania, ale nie wiem jak. Nie wiem jak, nie umiem się doliczyć. Dobra, A3 wieża się przesuwa i wtedy mogę król B1 zagrać, bo nie można bić, bo wtedy jest mat. Dobra, gramy A3. A po B4 mam przesunięcie na A4. Czy mam też streama na yty? Zgadza się, mam też streama na yty. Dobra, więc A2.
Jesteś zainteresowany zagrać na mnie dyszkę. No ale no, gierki z widzami takie nieturniejowe na pewno nie będą rapidowe, no bo partia z jednym widzem zajmuje za dużo czasu, no a inni też by chcieli się ze mną zmierzyć. Znaczy nikt nie chce, ale załóżmy, że tak teoretycznie jest. Skoczek C6, wyprowadzenie figury, no to też spokojnie wyprowadzę figurę, żeby realizować nasz sprytny plan. Czy on mi zagra B3 i po biciu jakieś szachy z odsłony? Co za dramat. A po biciu bije skoczkiem. Król B1. Oj, piony są tak irytujące. Skoczek H4, B3. Skoczek H4, B3. Niesamowita sprawa, że mu się to trzyma. To jest impossible. Goniec D5. Bardzo wątpliwie to wygląda. Skoczek może się odsunąć nawet tam. Tracę czas, mam mało czasu, a nic nie widzę. No nic tu nie widzę. Błagam, zbij tego piona. Nie wiem, co zagrać po B3. Lipa. Bicie. Tu. Próbujmy tak. Mam nadzieję, że tam mata jakiegoś losowego nie dostaję, którego nie widzę. Aha, bicie, odbicie. I wtedy. Goniec B1 muszę grać? Dobra, zagramy coś zabawnego. Goniec B1. Bicie na C2. Goniec A2. Poświęcenie wieży, król bije A1. Król bije D1. I liczę, że wsadzę tego mata jakimś cudem tam. No bo nawet nie mogę odbić zbytnio, bo jest skoczek D4. No jedyne co mam to goniec C3 wtedy. A nie, wait, przecież mam bicie wtedy. No niestety. Niestety ziomek po prostu wziął i opluł wszelkie moje zapędy. Dobra, wjeżdżamy all in, co nie? G6. Nieliczone w ogóle. Wieża G1, wygląda jak pomysł. 57 sekund, więc z czatem średnio już. Dużo, dużo problemów sprawiłem przeciwnikowi, ale no nic tu nie powchodziło niestety. I co, mam bić takie coś? Kurczę, triki. Ach. 30 sekund. Nie wątpię, że to wygram. Przeciwnik nawet nie próbuje tego wygrywać, on po prostu odbija wszelkie moje wątpliwej jakości próby. Okej. Więc to zagra, nie wiem, coś takiego. To jest. Szach mi groził, co nie? 20 sekund. No, nie ma szans. Nic tu nie wymyślę mądrego.
Ten król nawet sobie losowo może uciec na drugą stronę szachownicy. I nic mu nie zrobię. Grożę biciem. Jeszcze skoczek C2 mi zagra, co nie? Będzie wybitna podłość. Wieża H3, presja na skoczku. Tak średnio ma ucieczkę, powiedzmy. Zagra jakiś hetman C6, a wtedy C4. 5 minut ma oponent. Time management po tym szpitalu jest mega ambitny. No i czekamy. 20 sekund. Zagramy jakieś król bije D2. Na wszelki wypadek, jakby coś takiego mu wpadło do głowy. Ha! A to śmieszne było. <laughs> Jest jak jest. No poodbijał wszystkie moje zapędy, ciekawe. Ach, absolutely nothing, o Boże. Nie było za mądre. Wow. Takiego ruchu się w ogóle nie spodziewałem. No nic tu nie mam. GG. Nothing. Zbiję na primowie. Prawdopodobnie nawet nie będę mógł tego zbić, ale no właśnie. Tak obstawiałem. Takiego ruchu się w życiu bym nie spodziewał. Nie wiem. O nie. Jeszcze mi teraz to zbije i się okaże, że mam wygrane. No nie. Nie udało się. <laughs> Ma dwóch. No, niestety nie dał się w żadną pułapkę wpędzić Karimam. Damy sobie przegląd, żeby luknąć, jak to tu wyglądało. Miałem wygrane. Wow, miałem wygrane. A to ciekawostka. Kamera, widzicie? Ten wykresik. No dobra. I to linię silnika. A5 mam wygrane. H bije G7. Skoczek F3 wygrywa. W życiu bym nie znalazł skoczek F3. Aha, tak? O matko. Wow, jaka piękna kombinacja. Skoczek F3, bo po czymkolwiek jest wieża bije H7. Król bije H7, wieża H1, król się odsuwa i wieża H6 mat. No chance, no chance. Nie ma szans, żebym to znalazł. Skoczek F3 to jest tak nieintuicyjny ruch w tej pozycji, że tam mat gdzieś wchodzi. Wow, wow, fajne. Fajne. Dobra, tutaj coś się potarzałem z nim. No i znowu B4 wygrana. Mat w czterech. Przeoczyłem mata w czterech. H bije G7, wieża bije G7. No i teraz jest ten sam motyw.
O, rany. Ale piękny. Wow, wow. O, i Kuwda to widział. No i to by była istotnie podpowiedź. Widziałeś więcej niż ja. No a ja przez to przegrałem. Miałem wygraną partię. Kuwda widział mata. Kuwda better niż ja. Tym razem. Crazy. Przynajmniej remis widzę. Liczyłem HG i poświęcenie wieży na H7. Dokładnie tak. No nie rzuciło mi się w ogóle w oczy ten motyw. Mega fajny. Uciekał król na G6, no ale właśnie był mat na H6 wtedy. Zgadza się. <laughs> No i pokazuję tą akcję i jestem zażenowany. Mata w czterech nie widziałem. No widać, że jestem bez formy. Ale przynajmniej speedrun się wciąż nie kończy, gdyż pierwsza partia została wygrana. C4, C4, E6 i goniec bije F4. A do czego to jest? Nie wiem, w którym momencie. C4, E6? Nie, nie wiem, o co chodzi. Poświęcenie wieży. Wow. And he sacrificed the rook! Otóż nie! He didn't sacrifice and he lost. Poświęcenie wieży w stylu Gotham Chessa. No nie, no taki ból, że nie widziałem tej akcji. No brawo Kuwda za wypatrzenie. No szkoda, bo to mi nie wchodziło, to mi nie wchodziło, no tu było tyle opcji z tą parą gońców, ale jakimś cudem te dwa piony z linii B i A nie kontrolowały wystarczająco, że nie potrafiłem znaleźć mata. No jest tu mat, ale trudny, bym powiedział. Na pozostałe akcje niestety nigdzie nie wchodziły. No i tu już później totalnie przegrana ciągle była. Wszystko mi poodbijał. Bo tu jeszcze miałem kolejne akcje ze skoczkiem, jak jeszcze był. No to w planach o, po tym i po tym jakiś losowy ruch, nie wiem. No i wtedy bicie na F5 i już grożę matem kolejnym. I to jest wygrana na przykład. No ale w nic nie wpadł. Odbicie, odbicie. Tutaj zdwojenie też idealnie się pobronił. Odsunięcie królem. Grożę biciem skoczkiem, skoczek się odsunął, znowu atakuje tego skoczka. Skoczek wybił na D2, co było najlepszym posunięciem. Jeszcze jakby bronił tego skoczka, to miałbym szansę. C4 i znowu te gońce się uruchamiają. No ale nic, nic, wszystko mi odbijał. No ale ból dupy, że miałem wygrane. <laughs> To było przed wymianą figur, to ten moment. A, C4, ale czym jest E6? Ja nie rozumiem. O, to tu? Nie, no nie wiem, o co chodzi, naprawdę. I'm sorry, kot, bo przed wymianą figur. Ruch mi podaj, bo widzicie, w którym posunięciu jestem. Bardziej ruch bym potrzebował. Przed wymianą figur. Nie wiem. Dobra. Jedna wygrana wpadła, jedna porażka. No, przeciwnik dobrze podbijał. Niestety zrypałem, nie widziałem taktyczki, ale była przepiękna. Jak wam się podobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę, żeby rozwinąć w końcu ten kanał, subika z dzwoneczkiem, jeśli chcecie mnie wesprzeć i sekcja komentarzy jest dla was, to też poprawia mi zasięgi, więc za wszelkie komentarze dziękuję, na wszystkie odpiszę i elu!